Siemano, jestem Distube.
Wasza Złapali chyba ucieczkę.
A dzisiaj będziemy grać Minecraft w słoikach. Nie, nie kopiuję od...
Opowiada niestworzony czarodziej. Chyba znalazł
Czemu to jest dziura? Od Angulara, tylko po prostu tak mi znalazłem podobną mapkę. Znaczy jest w ogóle inna. Nie ma żadnych questów. I'm too lazy.
Ponce Galeon. Odnalazł statek Galeona.
Aha.
Albo na nie służył.
Nie wiem, co to znaczy.
Mówiłem ci, Ponce de Leon od dwustu lat nie żyje.
Okej, więc zacznijmy.
Był czegoś poszukiwał.
W ogóle nie ma zwierzątek? Gdzie są zwierzątka?
Źródła wiecznej młodości.
Tam są zwierzątka. Okej, okej, spoko, spoko.
Jak szybko wypłynąć? Z odpływem.
Źródła czy, czy, czy źródła.
Okej, zbierzmy sobie trzy. Drugie drewno.
Piraci z Karaibów. Na nieznanych wodach.
Ostatnia część, nie?
Okej.
O jak mnie, kurwa.
Londyn, Anglia.
O, już mi sadzonka wypadła.
Dziś egzekucja pirata. Zobaczcie, jak zadyma. Szybko, nie zdążymy. Najpierw czeka go sąd. Powieszą go po południu. Dalej. Wstawaj.
Okej, teraz sobie drugie...
Rusz się, piracie. Może kapitanie piracie. Ruszaj się.
Sobie drugie drzewko zetnijmy.
Cisza, proszę o spokój. Przed sądem staje dziś osławiony pirat, rabuś i rozbójnik.
Nie wiem, czy nie wypadnie sadzonka.
Kapitan Jack Sparrow. Mówiłem, jestem Gibbs. Joshem Gibbs. Spokój. W rozprawie przewodniczy? Proszę powstać z miejsc. Czcigodny sędzia Smith.
Okej, zróbmy sobie... Nie wiem czemu, ale kilo.
Cisza.
Sobie tutaj trochę pokopmy.
A zatem,
No tu się przebrał.
co my tu mamy? Jack? Milcz.
Jest kobel!
Nie poznałem go. Nie trzeba. Mówiłeś więc, Jack Sparrow to nie ja.
Disu zniszczył dech.
Jestem Joshem Gibbs. Czy tak? Tu piszą Jack Sparrow.
Jeszcze za sędziego się przebrał.
Mówiłem, nie jestem Sparrowem, którego chętnie wskażę, jeśli to mi może pomóc. Kiepska linia obrony, jeśli nie chcesz skończyć jak grenlandzka foka. Twierdzi, że jest niewinny bycia Jackiem.
Okej, pokopmy sobie szybko i zróbmy sobie drugi kilo.
Werdykt? Bez rozprawy? A dowody? Werdykt.
Proszę. Winny? To by oznaczało tylko.
I teraz mi starczy co najmniej tyle.
Na szubienicę. Winny? To nie fair.
Czemu tu niektórych mobów nie ma?
Milczeć. Joshem Gibbs. Uznano cię za winnego tego, iż jesteś niewinny bycia Jackiem Sparrow. Łagodzę ci zatem wyrok i zsyłam do więzienia na resztę twego nędznego, strzyżonego w baczki żywota. Powieś.
Uuu.
Niech zawiśnie.
Okej, pokopmy sobie. Uuu, węgiel.
Więzień zostanie przewieziony i osadzony w Tower.
Mam nadzieję, że, mam nadzieję, że to będzie lawa jakaś. To się by bardzo przydała, nie?
Wielkie dzięki.
Generator.
Dzięki. Właśnie.
Skąd tu są?
Ja za. Siódma. Obaj jedziemy do więzienia. Spokojna głowa. Przekupiłem właściciela. Dziesięć minut i mijamy rogatki. Oni już czekają. Wieczorem dotrzemy na wyspę.
No, to jest netherowy, więc
Potem poszukamy okrętu.
jesteśmy i tak uratowani.
Też część planu? Naturalnie. Przybyłem rano do Londynu, by nie dopuścić do spotkania pewnego J. Gibsona ze stryczkiem. Widząc, że żyjesz, twierdzę, że jak dotąd wszystko gra. Co z tobą, Gibbs? Sądziłem, że zmieniłeś fach i zatrudnienie. Owszem, ale łowiłem swoim życiem czarne kraby.
Ym, może sobie pozbierajmy jakieś nasionka.
Nikt nie wiedział, dokąd zawiozę.
Bo się bardzo by przydały.
Aż usłyszała plotka, że Jack Sparrow jest i inwestuje na swój okręt.
Jest! Pierwsze nasionko.
Nie mów tym. Tak gadają.
O Boże, jak mnie laguje.
Dziś czekasz na chętnie tobie córka kapitana. Nie czekam. Sam się zdziwiłem, ale nie grzeszę przewidywalnością. Powiedz mi, więc zjawił się drugi Jack Sparrow, by kalać moje dobre imię? Oszust. To prawda, ale oszust z okrętem? Potrzebujący załogi. Wystarczy, że ja także. Co porabiałeś tutaj? Ostatnio zaparłeś się, by odnaleźć źródło wiecznej młodości.
O!
I jak? Pewne okoliczności skłoniły mnie do głębszej analizy pojęć waleczności i odwagi. Czyli dałeś za wygraną? Skończę. Wciąż się zaczyna.
Niech sobie rośnie. A my wsadzimy to do Ender Chesta.
Idąc za Poznam smak tamtych wody. Pomnij moją
Czemu akurat Ender Chest to jest? No to jest pytanie. Okej, okej, okej. W ogóle tam taka fajna, taki szampon. Tam w ogóle wioska jest, to jest stary.
To też część planu, co?
Stary, młody. Co za różnica.
Nie.
Hmm. Aha, nasionka znowu do Ender Chesta wsadziłem.
Ty, Janek, który przyjedzie tutaj w
A musi być dostęp do wody. Nie, nie rośnij. To jest rzedzino. Nie wiem, czy nie przyjść do jakiegoś... Na jakąś inną. To jest Wither Skeleton. Chyba nie.
Jesteś Jack Sparrow? Gdzieś ci się zawieruszył kapitan. Słyszałem o sobie.
O matko, jak ja zrobię schody. Tak, to jest Wither Skeleton.
Znam to. Groziłem ci kiedyś?
Chyba.
Mówisz do Jerzego drugiego Augusta, księcia Brunswicku, Lüneburga, arcyskarbnika i księcia elektora Świętego Cesarstwa Rzymskiego, władcy Wielkiej Brytanii i Irlandii oraz ciebie, Mikołajcze. Doniesiono mi, że przybyłeś do Londynu, by mustrować na swój okręt. Złośliwe pogłoski. Więc skłamałeś, mówiąc, że jesteś Jackiem Sparrowem? Jack Sparrow to ja, ale nie ja mustruję załogę, tylko ktoś inny. Jakiś inny Jack Sparrow.
O kurde, jakby to zejść.
Pomyliłeś się kogoś. Znajdź tego właściwego i spłacz oszusta. Zaraz przyjdę. Jestem Jack Sparrow, jeden jedyny. I jestem w Londynie. By zebrać załogę, wyruszyć na poszukiwanie źródła. Można usunąć te pierońskie łańcuchy? Ciach, ciach. Jesteś w posiadaniu pewnej mapy. Mapę skonfiskować, a jego na skróty.
To spawner!
Masz mapę?
What the fuck?
Więc gdzie jest? Szczerze?
Co tam jest?
Zgubiłem ją. Całkiem niedawno.
Czekajcie, grab.
Doniesiono mi, że jakiś Hiszpanie zlokalizowali źródło wiecznej młodości. Nie dopuszczę, by jakiś hiszpański monarcha melancholik, i to katolik, dostąpił życia wiecznego. Wiesz, jak trafić do źródła? Jasne. Chyba widać. Poprowadzisz ekspedycję. Za pozwoleniem, wasza chciwość. Zapewnicie mi statek i załogę? Oraz kapitana.
Jak? Czemu one mają dynię na głowie? LOL. LOL. Spoko, spoko. Props. Mlecyka chcę zjeść. Mlecyk, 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 mlecyk.
Dzień dobry, stary. Ośmielę się spytać, dlaczego nic w łańcuchach? Trzeba go natychmiast zabić. W moim pałacu? Wykluczone. Hektor. Miło, że znajomy pirat wytarł na Pirat?
Czy to jest...
Nie.
Czemu to tak?
Korsarz.
Czemu to są pająki?
Korona powierzyła mi oficjalną misję i otoczyła ochroną.
To słyszę pająki.
Chyba, że być może znajdę.
A tam w domku nie miał nas?
Co się stało z moją ukochaną
No
Mówię mi takie
perłą?
naprawdę słyszę pająki.
pięć znowu.
Straciłem ją, tak jak straciłem nogę. Straciłeś perłę? Tak. Broniłem jej jak lew, ale ją zatopiłem.
No nie! Ja nie chcę ich słyszeć.
Jeśli bitwa się pokonała, powinieneś był jej towarzyszyć. Kapitanie Barbossa, każda chwila zwłoki zwiększa przewagę Hiszpanów.
No to nic nie ma.
Wierzę, że ci się uda i że przyniesie ci to upragniony awans społeczny. Służba koronie starczy za nagrodę. Bardzo mi słodko wierzyć. Jack, dobiegamy do rezolucji. Cóż szkodzi stanąć po zwycięskiej stronie? Powracać się w lepszych stanach.
No nie!
Wszystko rozumiem.
Nie, ja sobie idę.
Poza tą perłą.
Nara! G G. Easy. Którędy, okej. Okay. Rośnie nam nasza uprawa? Chyba raczej nie. Widzę diaksy! Tap, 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 o. Ja kopię diaksy. Tu, tu, tam, pam, plam, pam, pam, pam. Tam to chyba będzie... Widzicie, widzicie tamto? Tam to chyba raczej będzie dungeon. Z czego widzę.
Uciekł. Biorę to na siebie, stary.
Zadowolony jaki grubas.
Straż,
Próbuję dojść do krówek. Aha, to są chrumczoki. Co ja powiedziałam? Krówczaki może jeszcze. O, krówczaki pasują. Krówczaki. Nie, nie rób takiej skośnej drogi, Disu, debilu. Downie. Głupi.
Odszukać go.
Krówki, krów, krumczaki. Czemu tam są puste spawnery? Znaczy, to nie powinno być jeszcze jakichś zwierząt? Nie, są jeszcze jakieś. Nie no, są Disu, co ty walisz za głupoty. To będzie nudny odcinek.
I to już?
Ponieważ no... No to się nic nie dzieje. Ja sobie poza, poza odcinkiem jeszcze pokopię trochę tego kobla. Mam nadzieję, że poszerzę jakoś to wszystko.
Zatrzymać powóz.
Krumczaki, krówczaki. Miau, miau, miau.
Stać w imię króla.
Nie mam jedzonka. Może yy, była taka zasada, żeby sobie ustawić keep inventory true or in jar. Yy, chyba. Nie, nie będę lepiej wszystkiego nosił ze sobą. To, co jest najważniejsze.
Z drogi.
Sobie kobla wezmę. Nie, krowy są na tyle głupie, żeby wypadły stąd. O, drzew, drzewko urosło.
Sorry.
Córka kapitana.
Musiałam kichnąć, bo już nie wytrzymałam. Od razu lepiej.
Parszywy.
Czekajcie, ile nagrywamy, już sobie tylko sprawdzę na szybkiego. Nagrywamy szesnaście minut, więc sobie no, pogramy jeszcze trochę. Mi się tam nie śpieszy.
Czołem.
Będzie to seria nie jednoodcinkowa. Ja myślałam, że ja przebiję szybę.
Podobno
Jest! Fajnie! Wypadła nam sadzonka.
Jack mówi, że to musi być on.
Cieszę się.
Wiem, dokąd Do źródła.
Okej. Więc czy to jest...
Byłeś tam? Czy ta twarz mogła mieć kontakt ze źródłem młodości? Zależy od oświetlenia. Sim, źródło. Do odprawienia rytuału trzeba zebrać cztery przedmioty. Dwa kielichy mszczanki. Był jeden na mapie. Dwa srebra. Zestaw Alfonso de Leona. Będą ci potrzebne oba. Do rytuału. Nie wiem zbytnio. Ustal wszystkie szczegóły, nim wypłyniesz. Wypłynę? Chętnie. Ale do tego trzeba łajbę. Patrz. Tam śni moją starą. Właśnie na niego instruuję. Me serce przebił amor. Blask złota nie wie. Jeszcze coś myślę.
To będzie długa i nudna walka z Creeperem.
Źródło podda się próbie. Wspomnisz mi słowa.
Please. No, dzięki. Wy se chyba jaja robicie, no?
Podobno zmierzasz na Anglię.
Nie.
Tak.
Nie, was proszę. Nie przesadzajcie.
Jack Sparrow szykuje skromną wyprawę.
Mm.
Co za tutaj? Przyjść tu w takim stroju. Ktoś ty? Oszust? Masz pojęcie, kim jestem?
Jakie dwie, trzy sadzonki są. Szybko do chesta.
Siadaj na. Mamy tu typa, co zapomniał, jak się nazywa.
Sobie ile jeszcze zostało nam? czterdzieści trzy, bo zerowy też jest.
Chłopaki, wypływam ze Sparrowem. Kto postawi żeglarzowi trunek?
No. Tam jest, tam musi być spawner, bo to inaczej nie ma sensu, nie? Musi być. O, żelazko. Nawet ile? Krumczaki. Czemu ja to mówię?
Ukradłeś mi je, więc przychodzisz je odzyskać.
To wyglądało jak duży pająk. Aż się kurde zląkłem. Właśnie. To wygląda creepy. Postawiaj się! Dobra, w końcu. Czekajcie chwilę. Okej, więc ja się z wami żegnam. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!